No dobra chłopaki, to dzisiaj gramy w papier, nożyce, kamień. Przegrany sprząta wychodek.
Dobra.
Trzy, cztery. O kurwa!
Sprzątasz wychodek!
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Lecz przyznam się o jednej tylko sinie, tą kochać chcę, bo ta jedyna słodką.
Tak, trochę mu ryj posmaruj tym śniegiem.
Od dołu, od dołu.
Od dołu go weź, Ruda.
Bo mu kapie, weź.
Dobra, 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 dobra. No zajmij się wreszcie tym rannym.
Dobra.
Wykapany.
No.
Dobra.
Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz, słuchaj.
Szybko, ale wąską tyralierą, wąską, ten dym, ten dym, ten dym. A to koło drewniane też obejmiesz?
Też, ja też kiedyś sobie na hełm założyłem opaskę biało-czerwoną do góry nogami, nie?
Anka!
Oni mieli basen, mieliśmy Artura.
Anka!
Tam się przebiegł.
Góral, czy ci nie żal?
Gałąź tam się strąciła.
Góral, wracaj do
Radomia.